Przy tych kilku ostatnich upalnych dniach przyroda na Wawelu się dość szybko zmienia. Tu mamy cały bezmiar kwiatków, prawda? Tulipanopodobnych, ale nie tylko, jakieś bratki, niezapominajki i inne. Pełno tego tutaj jest. Tam już magnolie prawie przekwitnęły, ale do nich jeszcze podejdę. Proszę Państwa, tutaj był taki co dopiero ażurowy, jak gdyby listków układ na drzewie, a teraz już jest w pełni prawie rozwinięte. Tu jest drzewo, które od dawna się nad nim zastanawiam, podziwiam, bo wygląda trochę na wierzbę płaczącą, ale to podobno nie jest wierzba płacząca. I co dopiero niedawno był taki właśnie, jak mówię, ażurowy ledwo, ledwo, a w tej chwili już jest w pełni rozwinięty i robi bardzo duże wrażenie, można się w nim schować. No a tutaj to poprzycinane drzewo pięknie obrodziło tymi żółtymi, prawda, nowymi listkami. Tam jeszcze winorośl jest przy dyrekcji zamku. Tu widać, że jest, prawda, Wawel. I proszę Państwa, i co zwraca moją uwagę, to że tutaj te miejsca, które znaczą, że były tu kiedyś kościoły na Wawelu w średniowieczu świętego Jerzego i świętego Michała Archanioła i jakieś również zabudowania dworskie czy postkrólewskie dla możnowładców, czy coś takiego, że one zostały tutaj pięknie właśnie te resztki po zabudowaniach zaznaczone i pięknie zostały tutaj ukwiecone, że to nie straszy, tylko przyciąga wzrok, że jest bardzo, bardzo ładnie, bardzo pięknie. Przez te parę dni właśnie ciepłych w Krakowie i tu na Wawelu przyroda bardzo się pośpieszyła, prawda, teraz z tej strony widok i wieża senatorska. Proszę Państwa, i magnolie już tam z wyjątkiem szczytów praktycznie całkowicie przekwitły. No i tu widać dalej, że są różne, różne kwiatki, te głównie tulipanopodobne tu się rozwijają i dość szybko no, przekwitają ze względu na to, że jest ciepło, choć podobno się ta kilkudniowa piękna, ciepła aura kończy. No ale co będzie dalej, to zobaczymy. Proszę bardzo, tutaj tulipanopodobne kwiatki, ale fajnych, fajnych kształtach, ja takich nie widziałem. No tak samo tutaj też bardzo piękne, bardzo piękne kwiatki.
Nie znam ich wszystkich nazw, ale mówię, mnie się kojarzą z tulipanami. Proszę bardzo. To ja tylko taką bieżącą jak zwykle relację z tego, co się dzieje na Wawelu. Tak w katedrze, na zamku, jak i w przyrodzie tutaj, prawda? Bo tu jest, jednak się dba tutaj o to, żeby jednak było ciekawie i atrakcyjnie. No, dlatego właśnie robię takie migawki. No tutaj ślady po kwiatkach magnoliowych, no. No i to już na tym będę kończył, bo tu też jakieś bardzo ładne, bardzo ładne, takie jak gdyby z jednej łodygi wyrastały trzy tulipanki. Ja nie bardzo się na tym znam, ale jest to bardzo atrakcyjne, bardzo ładne, przyciągające wzrok. To by było na tyle. Amen, amen, amen.